Bo myślałem, że to już będą sami piłkarze. Tutaj piłkarz i znowu piłkarz. I zrobimy sobie tak, że dzisiaj będziemy brać to wszystko stąd. Potem drugi dzień będziemy brać to, to i to. Albo nie. Weźmiemy te dwa kubki, a potem te dwa kubki. Wszystko ogólnie. Tutaj mamy piłkarza. Tutaj mamy nawet srebrną kartę. To dobrze. Tutaj mamy też piłkarza. O nie, tu będą sami piłkarze. Tutaj też mamy piłkarza. Tutaj też. On się świeci bardzo dobrze. O, podpis. Fajnie. Lecimy z podpisem. I jakby chciałbym wam powiedzieć, że już mam Haalanda. Znaczy nie wiem, czy mam Haalanda. Ale mam nadzieję, że będę miał. Tutaj mamy Nubka ze Stumble Guys. Tutaj mamy z Freddy Fazbear. Tutaj mamy dwóch gości, piłkarzów. Tutaj mamy Chikę z Ales. Ten, jak to się nazywa, czekajcie. Na słowo F, O. Kto napisze w komentarzu dobrze, temu przypnę serduszko. A, i kto w komentarzu napisze karty i album, włożone karty do albumu, napisze, temu przypnę serduszko też. Zobaczmy, czy napiszecie to, czy to, co później powiedziałem. Dobra. Tutaj już mamy ze Stumble Guys. Tutaj mamy siódemkę z piłkarzów. Tutaj mamy Pokemona. Tutaj mamy co ze Stumble Guys jakiegoś gościa.
Dobra, dalej. O, tutaj mamy piłkarza. Tutaj mamy też. O, no dobra. No nawet on ma 200, nawet no dobrze. Dobrze nawet. A ten to tak średnio, jakbyście widzieli. O, ten też mocno. Ten też. Ten ma 21. To taki średni. Taki średni i to bardzo. Tutaj mamy jedenastkę piłkarza. Tutaj też są sami piłkarze. O. Teraz tutaj mamy ten ze Stumble Guys. Tutaj też mamy ze Stumble Guys. O, czekajcie. Nie, czy ja to już przeleciałam? Czekajcie, bo chciałam coś. O! A nie, to nie to. Nie, co jest? Nie wiem, gdzie to jest. O, widzicie? Patrz. Tak samo, ale że tu jest czarny, to jaka jest różnica, nie? Na której byliśmy stronie? Na tej. Dobra, tutaj to samo, co wcześniej było. Tutaj jakaś kula z Pokemonów. Tutaj piłkarz. Tutaj ze Stumble Guys. I dobra. Dajemy na drugą stronę. Tutaj znowu ze Stumble Guys. Gość. Tutaj mamy też piłkarza. Czekajcie, bo muszę się podrapać. Czekaj. O, dobra. Teraz tutaj mamy też piłkarza. Tutaj mamy też piłkarza. O, patrzcie, mogę go odwzorować. Patrzcie, czekajcie, jak on jest. Patrzcie. On jest tu i patrzcie.
Widzicie? Odwzorowany. To jest 22. O. Dobra. Tutaj mamy 26 czy 29, nie wiem. Ogólnie ja nie odróżniam 6 od 9. Nie wiem też. Tutaj mamy też piłkarza. On ma 98. Tutaj mamy też piłkarza. O, tutaj mamy ze Stumble Guys gościa. No fajnie. Tutaj mamy z Pokemonów kulkę. Tutaj mamy stóweczkę z Pokemonów. Tutaj mamy piłkarza. Tutaj mamy gościa ze Stumble Guys. I teraz będziemy otwierać teraz będziemy brać po 3 karty. Dobra. Dobra, jest 3. Tutaj mamy ludzika. Zostawmy guys. Tutaj mamy Chikę. O, tutaj! Dobra, i znowu bierzemy teraz po 3. Czekajcie. Dobra. Dobra, mamy 3. Tutaj mamy też piłkarza. Zostały nam te karty. Tutaj mamy też piłkarza. Ech, co jest? O, dobra. Tutaj mamy też piłkarza. Tutaj Pokémon.
Trochę tutaj taki zniszczony jest. No dobra. Tutaj mamy Pokémon. I znowu bierzemy po 3 karty. Dobra. Mam teraz 3. Tutaj mamy też piłkarza. Tutaj mamy też piłkarza. Tutaj mamy Pokemona. I znowu bierzemy po 3. Dobra. Teraz mamy z Fortnite'a. Teraz mamy Chikę. Teraz mamy ten dinozaura. I znowu już bierzemy po 3 karty. Dobra. Policzyliśmy, są 3. Teraz mamy Chica. Teraz mamy jakiegoś piłkarza. Dobra. I teraz też na to. Teraz bierzemy teraz do otwarcia. Ile to jest? 2 plus 2 to 4. Jeszcze 2 plus 2 to już 6. Jeszcze 3. To czekajcie. To już 8 kart. To jeszcze tutaj je poukładam. Dobra, mamy 8 i dodajemy jedną, to już 9. I dodajemy jeszcze jedną, to już 10. To dobra, bierzemy po 10 kart teraz. Mamy piłkarza. Teraz mamy też piłkarza z Paris Saint-Germain. O, może sobie odwrócimy to.
Dobra. Dobra. Tutaj mamy z Pokemona. Tutaj mamy też jakiegoś piłkarza. Tutaj mamy też piłkarza. Ale dobry. Zostały nam 4 karty. Jeden to piłkarz, drugi to piłkarz, trzeci to jest Stumble Guys i ostatni to piłkarz. Teraz obojętnie ile wziąłem kart, bo wziąłem te, które leżały. Dobra. I tutaj mamy gościa ze Stumble Guys.